Dzień dobry, szanowni państwo. No chciałoby się powiedzieć, że wyszliśmy z tego medalowego dołka, ale w sumie nie wyszliśmy, bo oprócz medalu Julii Szeremety, no to nie był udany dzień dla Polaków wczoraj, ale dobrze, co było wczoraj, to było wczoraj. Dzisiaj poniedziałek, piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, dziesiąty dzień igrzysk, ceremonia zamknięcia coraz bliżej. Przeraża mnie to, że mamy na razie tylko te cztery, no pięć medali i więcej nic, co ze złotem olimpijskim dla Polski. Może jeszcze nadzieja w Oli Mirosław. No zobaczymy, szanowni państwo. W każdym razie zapraszam na zapowiedź dnia. Jan Łukaszewicz, krótko o sporcie. Spójrzmy na klasyfikację medalową po dziewiątym dniu igrzysk. Pierwsze miejsce Stany Zjednoczone, dziewiętnaście złotych, dwadzieścia sześć srebrnych, dwadzieścia sześć brązowych. W końcu po dziewięciu dniach igrzysk Stany wyszły na prowadzenie. Chiny na drugim miejscu dziewiętnaście złotych, piętnaście srebrnych, jedenaście brązowych. Trzecie miejsce bez zmian reprezentacja gospodarzy dwanaście złotych, czternaście srebrnych i osiemnaście brązowych. Czwarte miejsce Australia dwanaście złotych, jedenaście srebrnych i osiem brązowych. Polska czterdzieste siódme miejsce. Bez zmian w porównaniu do tego, co było wczoraj, e, ponieważ no, medal Julii Szeremety jeszcze nie jest jakby uznawany, bo na razie sobie go jeszcze zapewniła tylko i nie wiemy jeszcze, jaki to jest kolor. Dowiemy się w środę wieczorem. Z ciekawszych startów Polaków dzisiaj na pewno o dziewiątej siatkówka turniej mężczyzn, ćwierćfinał Polska-Słowenia. Będzie bardzo ciekawy mecz, ale ja wątpię w to, że jesteśmy tę klątwę ćwierćfinału w stanie przełamać. Jedna ósma finału, dziesiąta, Bryl Łosiak, Herrera Gavira, to też na pewno jedenasta pięćdziesiąt pięć, Natalia Kaczmarek, Justyna Święty-Ersetic, czterysta metrów kobiet, wiadomo, lekkoatletyka, trzynasta i trzynasta pięćdziesiąt pięć, e, wspinaczka sportowa na czas kobiet, Aleksandra Mirosław, Aleksandra Kałucka, no i ewentualnie wieczorne repasaże, to też półfinał e, Wiktorii Holuj. Popatrzmy sobie na wszystkie starty Polaków dziesiątego dnia igrzysk. Godzina dziewiąta, siatkówka, turniej mężczyzn, ćwierćfinał Słowenia-Polska. Dziesiąta siatkówka plażowa, turniej mężczyzn, jedna ósma finału, Michał Bryl, Bartosz Łosiak, Pablo Herrera, Adrian Gavira.
Dziesiąta tenis stołowy, turniej drużynowy kobiet, jedna ósma finału, Polska-Japonia. jedenasta pięćdziesiąt pięć lekkoatletyka czterysta metrów kobiet, pierwsza runda, bieg drugi, Justyna Święta-Ersetic. jedenasta pięćdziesiąt pięć czterysta metrów kobiet, pierwsza runda, bieg czwarty, Natalia Kaczmarek. dwunasta trzy żeglarstwo kite kobiet, wyścig pięć, sześć, siedem i osiem, Julia Damasiewicz. dwunasta piętnaście żeglarstwo klasa I L C A sześć kobiet, wyścig dziewięć dziesięć, Agata Barwińska. dwunasta dwadzieścia trzy żeglarstwo kite mężczyzn, wyścig pięć, sześć, siedem i osiem, Max Żakowski. dwunasta pięćdziesiąt lekkoatletyka dwieście metrów kobiet, repasaże drugi bieg, Martyna Kotwiła. dwunasta pięćdziesiąt lekkoatletyka dwieście metrów kobiet, repasaże trzeci bieg, Krystyna Simanowska. Trzynasta wspinaczka sportowa speed kobiet, kwalifikacje rozstawieniowe, wyścig piąty, Ania Holder, Aleksandra Mirosław. Trzynasta wspinaczka sportowa speed kobiet, kwalifikacje rozstawieniowe, wyścig siódmy, Aleksandra Kałucka, Sara Teslov. Trzynasta wspinaczka sportowa, kwalifikacje speed kobiet, wyścig dwunasty, Aleksandra Mirosław, Ania Holder. Trzynasta wspinaczka sportowa speed kobiet, kwalifikacje rozstawieniowe, wyścig czternasty, Sara Teslaw, Aleksandra Kałucka. Trzynasta pięćdziesiąt pięć wspinaczka sportowa speed kobiet, kwalifikacje rozstawieniowe. Czternasta jeździectwo, skoki przez przeszkody indywidualnie, kwalifikacje z udziałem Adama Grzegorzewskiego i Maksymiliana Wechty. Kolejne starty Polaków, żeglarstwo, czternasta czterdzieści, klasa I L C A mężczyzn siedem, wyścig dziewięć dziesięć, Michał Krasnodąbski. Około piętnastej zapasy do sześćdziesięciu ośmiu kilogramów kobiet, jedna ósma finału, Wiktoria Holuj-Chu Feng. piętnasta pięćdziesiąt dwa kajakarstwo górskie, cross mężczyzn, ćwierćfinały, wyścig drugi, Mateusz Polaczyk. piętnasta pięćdziesiąt dwa kajakarstwo górskie, cross mężczyzn, ćwierćfinały, wyścig trzeci, Grzegorz Hedwig. Około szesnastej dwadzieścia zapasy do sześćdziesięciu ośmiu kilogramów kobiet, ćwierćfinały, ewentualnie Wiktoria Holuj. szesnasta dwadzieścia osiem kajakarstwo górskie, cross mężczyzn, półfinały, ewentualnie Grzegorz Hedwig. szesnasta dwadzieścia osiem kajakarstwo górskie, cross mężczyzn, półfinały, ewentualnie Mateusz Polaczyk. szesnasta czterdzieści osiem kajakarstwo górskie, cross mężczyzn, mały finał, ewentualnie Mateusz Polaczyk. siedemnasta kajakarstwo górskie, cross mężczyzn, finał, ewentualnie Grzegorz Hedwig. siedemnasta kajakarstwo górskie, cross mężczyzn, finał, ewentualnie Mateusz Polaczyk. siedemnasta kolarstwo torowe, sprint kobiet drużynowo, kwalifikacje Polska, Marlena Karwacka, Urszula Łoś, Nikola Sibiak. osiemnasta pięćdziesiąt pięć kolarstwo torowe, sprint kobiet drużynowo, pierwsza runda Polska, Marlena Karwacka, Urszula Łoś, Nikola Sibiak. dziewiętnasta czterdzieści sześć kolarstwo torowe, sprint kobiet drużynowo o siódme miejsce, ewentualnie Polska, Marlena Karwacka, Urszula Łoś, Nikola Sibiak. dziewiętnasta pięćdziesiąt sprint kobiet drużynowo o piąte miejsce, ewentualnie Polska. dziewiętnasta pięćdziesiąt cztery kolarstwo torowe, sprint kobiet drużynowo o trzecie miejsce, ewentualnie Polska.
dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć lekkoatletyka, dwieście metrów mężczyzn, pierwsza runda, bieg pierwszy Albert Komański, dziewiętnasta pięćdziesiąt dziewięć kolarstwo torowe, sprint kobiet drużynowo, finał ewentualnie Polska. Jeszcze raz przypomnijmy, Marlena Karwacka, Urszula Łoś, Nikola Sibiak. I ostatnie starty Polaków, dwudziesta czterdzieści pięć, dwieście metrów kobiet, ewentualne półfinały z ewentualnym udziałem Martyny Kotwiły i Krystyny Cimianowskiej, a około dwudziestej pierwszej czterdzieści zapasy do sześćdziesięciu ośmiu kilogramów kobiet, półfinały z ewentualnym udziałem Wiktorii Holuj. Przejdźmy do ciekawostek. Triatlon. Claire Michel trafiła do szpitala z objawami zatrucia. Zawodniczka skarżyła się na bóle brzucha do cza-, od czasu pływania w Sekwanie, ale na razie nie ma potwierdzenia, że do zatrucia doszło w rzece. Z powodu jej absencji Belgowie dziś nie wystawią sztafety mieszanej. Lekkoatletyka, bieg na sto metrów, pięć tysięcznych sekundy zadecydowało o złotym medalu. Zdobył go Amerykanin Noah Lyles. Pierwsze złoto dla amerykańskiego sprintera od dwa tysiące czwartego roku. Wszyscy finaliści pobiegli poniżej dziesięciu sekund. Różnica między pierwszym Lylesem a ostatnim Obric Sevillem wynosiła dwanaście setnych sekundy. Gimnastyka sportowa, darmowy ramen do końca życia, dom, mieszkanie i ponad dwieście tysięcy dolarów ma dostać od rządu i sponsorów Filipińczyk Carlos Yulo. Dzień po dniu zdobył dwa złota w ćwiczeniach dowolnych i w skoku. Kto by nie chciał być tak jak Carlos Yulo? Naprawdę, no niesamowite, niesamowite, ale nasi medaliści też biedni z tych igrzysk nie wyjadą. Szkoda tylko, że jest ich tak mało. I to by było na tyle, szanowni państwo. No dzień będzie ciekawy z powodu ćwierćfinału siatkarzy, który można powiedzieć nam go tak ustawi już, jak go tfu, tfu, tfu odpukać przegramy, no to ja już raczej chyba nie będę oglądał Natalki Kaczmarek czy właśnie Oli Mirosław, bo nic innego tak jakby nie ma dzisiaj ciekawego medalowego, no nie spodziewam się żadnego medalu przynajmniej, bo tylko dwa finały z udziałem Polaków. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia. Jan Łukaszewicz, Krótko o Sporcie.